Cześć! W Polsce poza jeziorami i innymi mniejszymi akwenami znajduje się także sporo miejscowości, które są położone nad Morzem Bałtyckim. Jako że polskie wybrzeże jest dosyć sporej wielkości, opowiem dla Was o atrakcjach miejscowości nadmorskich. Osobiście nad morzem byłem dwukrotnie i powiem szczerze, że wolę bardziej jeździć nad jeziora czy w góry, ponieważ stwierdziłem wówczas, że nad jeziorami czy w górach jest więcej miejsc do zwiedzenia. Za namową mojej byłej narzeczonej postanowiłem razem z nią pojechać nad morze, a konkretniej do Kołobrzegu. I właśnie o atrakcjach tego miasta będzie dzisiejszy film. Jeśli zdecydujecie się na wyjazd nad morze, to głównym miejscem, które zapewne będziecie chcieli zobaczyć, będzie oczywiście morze. A skoro jest morze, to jest także plaża oraz molo. Nie będę mówił o plaży w Kołobrzegu, ale jeśli będziecie w Kołobrzegu szli po plaży, polecam przejść się właśnie na molo. Jest ono wpisane jako jeden z zabytków tego miasta i powiem szczerze, że robi wrażenie. W czasie sezonu jest tam bardzo dużo ludzi, ponieważ jest to dobre miejsce na dłuższy spacer. Należy się cieplej ubrać, ponieważ im dalej pójdziecie po molo, tym bardziej będzie wam zimno. Dlaczego tak się dzieje? Z prostego powodu. Idąc dalej po molo, poruszamy się dalej w morze, a im dalej, tym bardziej spada temperatura powietrza. Jeśli wasz spacer po molo dobiegnie końca, proponuję wam udać się do oceanarium, gdzie zobaczycie muszle, które występują w oceanach. Oprócz muszli zobaczycie tam także ryby takie jak piranie, arwany, rogatnice, płaszczki czy rekiny rafowe. Nie są to wszystkie zwierzęta, jakie możecie tam zobaczyć. Jest tam bardzo dużo gatunków zwierząt żyjących w oceanach, to też uważam, że naprawdę warto się tam udać. I choć oceanarium nie jest aż tak bardzo duże, naprawdę robi wrażenie. To już wszystkie zabytki, o których chciałem wam opowiedzieć w tym filmie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach i zasubskrybujcie kanał. Cześć!